Rok dwa tysiące piętnasty zaczynamy w Mazdzie ogromnymi zmianami. Tak naprawdę jest to rewolucja. Myślę, że wiele osób się nie spodziewało, że tak szybko doczekamy się nowej Mazdy sześć i nowej Mazdy C X pięć z roku modelowego dwa tysiące piętnastego. Oba modele pojawiły się w dwa tysiące dwunastym roku, czyli zaledwie tak naprawdę dwa lata temu, a już teraz mamy bardzo znaczące zmiany, nie tylko w stylu zewnętrznym, ale również wewnątrz, jak i również w wersjach wyposażenia i wersjach silnikowych. Mazda sześć dwa tysiące piętnaście uzyskała nowy grill i nowy wygląd świateł przednich, które są teraz światłami L E D owymi. Do tego ma również zmieniony kształt świateł z tyłu, ale przede wszystkim doczekaliśmy się w końcu wersji, na którą polscy klienci od dawna czekali, czyli wersję z napędem cztery na cztery, z napędem na cztery koła, z silnikiem diesla i w nadwoziu Sport Kombi. Dodatkowo Mazda sześć ma teraz polskojęzyczne menu, ma również system wyświetlania najważniejszych elementów trybu jazdy na wyświetlaczu przeziernym head up display. Dodatkowo mamy również nowe elementy wyposażenia, takie jak podgrzewana tylna kanapa chociażby, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że wnętrze zostało zupełnie zmienione, czyli wygląd deski rozdzielczej, e, układ wszystkich przycisków, nowy ekran dotykowy, centralny, e, tak jak było wcześniej zastosowane w Mazdzie trzy, pojawił się teraz właśnie w nowej Mazdzie sześć.